Niedawno mówiliśmy sobie o tym, że cały nasz wszechświat może być mentalny i świadomy. Dzisiaj powiemy sobie o tradycji mikro- i makrokosmosu oraz bezpośrednich fizycznych dowodach na to, że jak to było w hermetycznym powiedzeniu, jak na górze, tak i na dole. Czyli tak jak wygląda i działa wszechświat na wielkiej skali, tak samo działa on na mniejszej skali i vice versa. Czyli poprzez zaglądnięcie wewnątrz nas możemy tak naprawdę odkryć największe tajemnice całego wszechświata. Dlatego jeżeli jesteś zainteresowany tym, to zapraszam Cię do oglądania. Mam na imię Aleksander i w dzisiejszym odcinku mówimy sobie o mikro i makrokosmosie, koncepcji głównie rozpowszechnionej podczas renesansu, kiedy to po ciemnych wiekach średniowiecza odkryto na nowo starożytną wiedzę. Jednak ta tradycja, tak jak widzimy, wywodzi się z tej starożytnej wiedzy. I ta tradycja, ta idea mówi nam, że i to jest oparte na hermetycznej tradycji, na późniejszych siedmiu prawach hermetycznych Kybalionu. Jest to drugie prawo hermetyczne, prawo korespondencji, prawo zgodności, czyli tak jak na górze, tak i na dole, tak jak wewnątrz, tak i na zewnątrz, i tak jak na zewnątrz, tak i wewnątrz, co w chrześcijaństwie zostało przyjęte jako jak w niebie, tak i na ziemi. Czyli mamy korespondencję pomiędzy niebem, tym co u góry wyżej i tym co na dole niżej ziemią. I tak samo jest z mikro i makrokosmosem. Według naszych starożytnych przodków, o czym mówiłem w poprzednim odcinku i wielu innych, cały nasz wszechświat jest jednym wielkim umysłem. Czyli ten makrokosmos to wielki umysł wszechświata, a mikrokosmos to nasz wewnętrzny kosmos. Czyli każdy z nas jest jednym tak naprawdę pojedynczym takim kosmosem, odzwierciedleniem całości. Dlatego alchemicy mówili, że największe tutaj sekrety wszechświata możemy zdobyć na trzy sposoby. Albo poprzez studiowanie starożytnych świętych tekstów, albo poprzez eksplorację całego wszechświata, co było jak na tamte czasy za trudne, albo poprzez eksplorację wnętrza człowieka, ponieważ człowiek odzwierciedla cały kosmos. Ta tradycja oryginalnie wywodzi się jednak ze starożytności, z wielu różnych tradycji i głównie ona była w tekstach hermetycznych wyeksponowana. Właśnie jako ten mikro i makrokosmos, że cały wszechświat funkcjonuje tak jak ludzki umysł i vice versa. Czyli gdy znamy psychologię i gdy znamy to, jak działa ludzki umysł, możemy poznać, jak działa wszechświat. Oraz gdy, nie wiem, poznamy, jak działa wszechświat, możemy poznać, jak działa ludzki umysł. Stąd też wierzenia jakieś astrologiczne i magiczne. Na przykład astrologia, no wiadomo, w zależności od ruchu kosmosu, wszechświata, od ruchu planet, no to takie rzeczy psychologiczne się nam raczej wydarzają, że nie wiem, będziemy w złym nastroju, czy na przykład, i założy się, że wielu z Was tego doświadczyło, podczas pełni księżyca nasze sny są najczęściej znacznie bardziej wyraźne, często mamy ich więcej, a nawet czasami możemy podczas pełni takich spontanicznych doświadczyć świadomych snów. Dlatego jak widzimy, jak na górze, tak i na dole oraz jak na dole, tak i na górze. Również od tego wewnętrznego mikrokosmosu zależy makrokosmos, czyli my wywieramy wpływ na kosmos. I tu to się opiera na przykład na takich współczesnych koncepcjach manifestacji prawa przyciągania, że w zależności jak zmienimy nasze wnętrze, takie zmiany będziemy mogli wywołać na zewnątrzu, na tym, co nas otacza, czyli na przykład będziemy mogli osiągnąć to, co chcemy, będziemy mogli przyciągnąć do siebie to, co chcemy. Jak widzimy, jest to bardzo, ale to bardzo ciekawa koncepcja, która może tłumaczyć wiele rzeczy i gdy ją zagłębimy, to możemy odkryć mnóstwo, mnóstwo nowych rzeczy. I tak naprawdę nie musimy lecieć gdzieś daleko hen w kosmos, wystarczy, że zagłębimy się hen głęboko w nasze własne wnętrze. Jeśli chodzi o to, że tak funkcjonuje wszechświat, czyli o bezpośrednie dowody, to znajdujemy je między innymi we fraktalach. Fraktale to takie struktury geometryczne, które możemy powiększać nieskończoną ilość razy w nieskończoność. I jak widzimy po tych animacjach, no to one odzwierciedlają, one są samopodobne, czyli ten większy obraz y, początkowy jest odzwierciedlony w tych mniejszych obrazach, które jednak nie są, jak widzimy, identyczne, jednak zawsze przejawiają się te same struktury, motywy i tym sam, i te same rzeczy. I tak samo działa nasz wszechświat. My nie jesteśmy tacy sami jak wszechświat, jednak nasz umysł posiada podobieństwa do wszechświata, czyli jest tak, jakbyśmy wszechświat to jest powiedzmy całość tego na przykład setu Mandelbrota, zbioru Mandelbrota, który tutaj pokazuję, a te wewnętrzne światy, bo czym powiększamy, tym mamy w ogóle różne światy, to są właśnie takie światy na przykład planetarne, kosmiczne, potem świat ludzki, potem świat zwierząt i tym podobne. Jak widzimy, wszystko funkcjonuje w bardzo podobny, a praktycznie ten sam sposób, jednak wszystko jest wyjątkowe i nieważne jak będziemy to powiększać, nie natkniemy się na identyczne rzeczy. Mogą być podobne, jednak zawsze będą one różne. Dlatego jak widzimy, tak działa wszechświat, ponieważ dla przykładu tak samo jak nasze żyły na przykład wyglądają rzeki, bądź niedawno odkryto, że na podobnej zasadzie jak nasz mózg działa nasz kosmos. Również na przykład mamy różnego rodzaju przejawiające się moty- motywy na mikro i makroskali, jak na przykład różnego rodzaju spirale Fibonacciego i inne takie. Dlatego jak widzimy, tak jak było powiedziane w hermetyzmie, jak na górze, tak i na dole, jak na dole, tak i na górze, jak wewnątrz, tak i na zewnątrz, jak na zewnątrz, tak i wewnątrz. Wszystko opiera się na koncepcji mikro i makrokosmosu oraz zasadzie zgodności. Czyli wcale nie musimy eksplorować kosmosu, aby go odkryć, wystarczy zajrzeć w głąb.